Dlaczego tak łatwo mogę podnieść tę skrzynkę, gdy zanurzona jest w wodzie, a gdy tylko wynurzy się ponad wodę, nie mam siły jej utrzymać? Zapewne zdarzyło ci się podnieść z dna jeziora kamień czy inny przedmiot. Było to stosunkowo łatwe do wykonania, gdy ciało znajdowało się pod wodą. Natomiast gdy tylko wynurzone zostało nad powierzchnię, można było odczuć, jakby stało się ono cięższe. Podobnie odczuwasz ciężar własnego ciała. Inaczej w wodzie, a inaczej po wyjściu na brzeg. Wiesz jednak, że ciężar, czyli siła ciężkości, nie zależy od tego, czy dane ciało znajduje się w wodzie, powietrzu, jakiejkolwiek cieczy lub w gazie. Skąd więc bierze się ta różnica w odczuwaniu ciężaru? Przeprowadźmy doświadczenie, które pozwoli nam wyjaśnić różnicę w odczuwaniu ciężaru ciał będących w powietrzu, a tych zanurzonych w cieczy. Do tego celu potrzebny będzie siłomierz oraz prostopadłościany posiadające te same wymiary, ale wykonane z różnych metali, np. z miedzi, aluminium, mosiądzu. Zacznijmy od wyznaczenia ciężaru za pomocą siłomierza jednego z prostopadłościanów, na przykład tego wykonanego z miedzi. Następnie, nie zdejmując prostopadłościanu z siłomierza, zanurzam go całkowicie w zlewce z wodą. Spróbuj wykonać w podobny sposób pomiary dla pozostałych prostopadłościanów. Przeprowadziłem proste doświadczenie, przy pomocy którego udało się udowodnić, że wskazania siłomierza podczas pomiaru dokonywanego w wodzie są mniejsze niż podczas pomiaru w powietrzu. Jeżeli odejmiesz od siebie wskazania siłomierza podczas pomiaru w wodzie od wskazań siłomierza podczas pomiaru w powietrzu, to okaże się, że różnica ta jest zawsze taka sama, niezależnie od tego, z jakiego materiału jest wykonany prostopadłościan, pod warunkiem, że ma tę samą objętość. Zastanów się, co to oznacza. Wskazania siłomierza są mniejsze, gdy ciało jest zanurzone w wodzie, niż wówczas, gdy ciało znajduje się na powierzchni, w powietrzu. Oznacza to, że na ciało pod wodą działa dodatkowa siła, która posiada przeciwny zwrot w stosunku do siły ciężkości, a jej wartość równa jest różnicy między wskazaniami siłomierza. Siła ta nazywana jest siłą wyporu. Jej wartość nie zależy od substancji, z której wykonane jest dane ciało.
Wykonajmy kolejne doświadczenie w podobny do poprzedniego sposób. Za pomocą siłomierza wyznaczam ciężar plastelinowej kulki i zapisuję wynik pomiaru. Następnie, nie zdejmując plasteliny z siłomierza, zanurzam go całkowicie w zlewce z wodą. Odczytuję wyniki. Różnica we wskazaniach siłomierza oddaje siłę wyporu. Teraz zmieniam kształt plasteliny i dokonuję ponownie pomiaru. Po tym doświadczeniu możemy stwierdzić, że za każdym razem wartość siły wyporu jest taka sama. Siła wyporu nie zależy więc od kształtu ciała, gdy jest ono całkowicie zanurzone w wodzie. W kolejnej części doświadczenia dzielę kulkę z plasteliny na dwie w przybliżeniu równe części. Jak sądzisz, jakie będą wskazania siłomierza? Szacuję wynik i dokonuję pomiaru siły wyporu działającej na otrzymane części. Jakie są twoje spostrzeżenia? Siła wyporu zmniejszyła się mniej więcej o połowę w porównaniu z siłą wyporu działającą na całą kulkę z plasteliny. Spróbuj samodzielnie wykonać takie doświadczenie.